Nowy album Drake'a jest asłuchalny.
On sam zasługuje na kulkę w łeb.
Jakby co on w ogóle myślał? Te, te bity są jakby... Co się działo w jego
Cześć, Melvin.
O, witaj, Angela. Jak się masz?
Czuję się nieźle. Ja tak, tak sobie myślałam, żebyś nie chciał zobaczyć koncertu dzisiaj ze mną. To tylko niezależna kapela rockowa, ale mam dodatkowy bilet, gdyby...
Byłoby wspaniale, słuchałem teraz Maca DeMarco i streamującego Gizzarda i Jaszczura Czaro...
Tak, nieźle. Będę około dziewiątej, by zobaczyć, czy jesteś gotowy, okej? Pa, Melvin.
Wyglądałeś jak obrzydliwy, pierdolnięty kretyn przy Angeli. Dziewczyną, z którą chciałeś umówić się od miesięcy. Schrzaniłeś to. Schrzaniłeś! Nieudacznik! Nieudacznik!
Eee! Co się ze mną dzieje? Co się dzieje w środku mojej głowy? Czy wie pan, ile to potrwa? Wosk nie przestaje się lać. Powinienem spędzać czas ze swoją dziewczyną, którą lubię. Myślę, że ona lubi tą samą muzykę, którą ja.
Mhm, okej, na pewno, na pewno, okej. Po prostu powdychaj dla mnie ten gaz, okej? O, właśnie tak, właśnie tak. Zobaczymy, o co chodzi z tym twoim obrzydliwym uchem. Co my tu mamy?
Ej, powinieneś się zabić. Widziałeś tą linę w gabinecie? Użyj jej.
A. E?
Powinniśmy słuchać muzyki.
Może nad pizzą lub czymś tam. Otwórz jakąś muzykę, Melvin.
Zamknij się, zamknij się, po prostu wyłaź z mojej głowy.
Otwórz muzykę, Melvin. Chcę posłuchać twojej pięknej muzyki.
Chcesz muzyki?
Tak. Bliżej. Nie słyszę jej.
Co mówisz? Nie słyszę cię.
Proszę, Melvin! Ja po prostu chcę słuchać twojej muzyki. Chcę po prostu być w środku twojej głowy.
Ach, złaź ze mnie!
Po prostu chciałem żyć w twojej głowie. Słuchać twojej muzyki. Zawsze, kiedy pamiętam, kochałem twój gust muzyczny, twoje konwersacje. Ty, ty po prostu wydajesz się dobrą osobą.
Nie chcę cię w mym łbie, ty podły, pierdolnięty gliździarzu! Myślisz, że chcę, byś słuchał ze mną? <laughs> Jesteś tylko szkodliwie wkurzającym małym insektem. Gardzę tobą.
Melvin!
Ech, Angela, ja, ach...
Oszczędź tego, Melvin. Wszystko w porządku?
Uuu, jestem w porządku. Kocham tą piosenkę, której słuchasz. Przy okazji wspaniały nadchodzący zespół.
O mój Boże, znasz ich? To szalone. Ja zobaczę ich dziś wieczorem.
On tylko ich zna, ponieważ ja ich... Melvin, stop!
Nie wiem, czy to szalone, ale chcesz wyjść ich ze mną zobaczyć?
To... to brzmi wspaniale.
Masz dużo dorastania przed sobą, Melvin. Trzymaj się.